Witamy po przerwie, teraz my, Tomasz Sekielski.
I Andrzej Morozowski, a naszym gościem jest Rzecznik Praw Obywatelskich Janusz Kochanowski. Dobry wieczór.
Dobry wieczór pani.
Dobry wieczór. Nie wygląda pan na his- histeryka.
Chyba nie jestem histerykiem.
To skąd taka histeryczna reakcja w sprawie świńskiej grypy pana?
A co pan uważasz za histeryczną reakcję?
Yy, źle sypiam, pan mówi. Nie przesypiam nocy. Yy, jest pan zrozpaczony, czytam wywiady z panem. No to stan no, z dużego zdenerwowania, żeby nie powiedzieć histerii jakiejś.
Nie. Nie, akurat można wybrać takie słowa, przymiotniki i potem je tak podsumować.
No to pana słowa są.
Tak, ale dobrał je pan. Jestem głęboko przygnębiony. I trudno, żeby ktoś, kto ma ocenę realną rzeczywistości, nie był przygnębiony sytuacją w moim kraju, w którym nie zapewnia się osobom z grupy wysokiego ryzyka niezbędnych szczepionek, w którym Ministerstwo Zdrowia mojego kraju nie jest w stanie przygotować się do epidemii grypy czy w ogóle jakiejkolwiek innej i w której minister rządu mojego kraju wprowadza w błąd opinię publiczną. Gdybym ja się do tego odnosił lekko i nie mówił, że jest to sprawa poważna. Jestem, jak panowie mnie przedstawili, rzecznikiem praw obywatelskich i widzę swoją bezsilność. To i pracuję nad tym tematem, nad tym tematem między innymi z moimi współpracownikami.
Panie rzeczniku, ale czy pan nie myśli, że jednak pan się pomylił? Kraje, które kupiły za ciężkie pieniądze, Norwegia, hmm. za dziewięć milionów dawek szczepionek, chce się ich teraz pozbyć, bo Norwegowie nie chcą się już szczepić. Węgrzy wydali dwadzieścia jeden milionów euro na szczepionkę, a zaszczepiło się tylko siedem procent. Niemcy wydały osiemdziesiąt milionów, a zaszczepiło się pięć procent.
A pięć procent.
W ogóle całych, wszystkich mieszkańców Unii dwa procent się zaszczepiło. Świńska grypa przygasa. Może to pan się mylił jednak.
siedemdziesiąt trzy osoby umarły do dnia dzisiejszego. Nie wiemy jeszcze, ile umrze.
Ale w Niemczech, panie rzeczniku, umarły dziewięćdziesiąt cztery osoby.
Umierają dzieci, umarła...
W Niemczech, gdzie, się, gdzie szczepionki są dostępne, można się szczepić. Umarły w tym czasie dziewięćdziesiąt cztery osoby.
W Wielkiej Brytanii ponad dwieście.
Tak, tak, ale, ale tam jest yy, osiemdziesiąt milionów ludności.
Gdzie są szczepionki?
Poza tym te siedemdziesiąt trzy osoby są osobami stwierdzonymi, które
Ale w Wielkiej Brytanii jest podobnie.
Ale w Wielkiej Brytanii nie, jest podobnie jak w Polsce.
umarły na grypę.
Podobnie, podobna liczba mieszkańców.
W Wielkiej Brytanii, ale w Wielkiej Brytanii system rejestracji i udowadniania tego jest bardziej rzetelny. U nas ten system rejestracji zachorowań na nową grypę w ogóle nie funkcjonuje.
I ile, ile wniosków do prokuratury pan skierował jako rzecznik praw obywatelskich? Bo teraz w sprawie świńskiej grypy, czyli działań, właściwie braku działań ze strony minister Kopacz jest zawiadomienie do prokuratury. A ile innych spraw skierował pan do prokuratury?
Proszę pana, to nie jest wniosek do prokuratury, to jest znaczy coś więcej. Artykuł czternaście ustawy o rzeczniku daje mi prawo żądania wszczęcia postępowania. To nie jest zawiadomienie, to jest żądanie.
Tak, tak.
Tak, tak, ale bądźmy ściśli. Otóż jest to jedyny przypadek i drugi przypadek w historii Urzędu Rzecznika.
Jedyny. Jedyny.
I drugi przypadek w historii Urzędu.
A nie, nie uważa pan, że powinien pan zawiadomić o działaniach, podejrzanych działaniach koncernów farmaceutycznych? To przecież koncerny farmaceutyczne nie godzą się na to, aby ta szczepionka była sprzedawana na wolnym rynku. To koncerny farmaceutyczne, panie rzeczniku, domagają się, że rząd weźmie na siebie odpowiedzialność za ewentualne skutki uboczne.
Czy pan to mówi jako pewien rodzaj prezentacji cudzych wyglądów, czy pan to mówi we własnym imieniu? Bo niemożliwe, żeby pan opowiadał takie rzeczy, nie wiedząc, co pan mówi.
No to są wypowiedzi pani minister zdrowia, pana premiera.
Znaczy, a powiedziałem, nie powiedziałem, powiedziałem nieprawdę?
Oczywiście, że powiedział pan nieprawdę.
Ale w którym miejscu?
W każdym z tych miejsc i po kolei będziemy mówili, bo pan się opiera na złych źródłach. Kwestię, żeby państwo kupiło, a nie żeby było na wolnym rynku, ustaliła Światowa Organizacja Zdrowia z państwami, dlatego, żeby nie było spekulacji i dlatego, że spodziewano się, że nie, za, nie będzie za, za zapotrzebowanie zabezpieczone. To jest decyzja Światowej Organizacji Zdrowia, a nie koncernów.
Ale, przepraszam, decyzja Światowej Organizacji Zdrowia nie jest obowiązująca dla stron, które zawierają umowę, prawda?
W związku z świat, decyzja Światowej Organizacji Zdrowia jest decyzją, jest wskazówką,
Jest wskazówką. Jest. Właśnie, więc to nie jest zobowiązujące, panie rzeczniku, więc koncern farmaceutyczny, jeśli polski rząd mówi, nie chce kupować i brać na siebie odpowiedzialności, proszę bardzo, sprzedawajcie na wolnym rynku. Dlaczego koncern farmaceutyczny?
dlatego że wszystkie państwa umówiły się yy, i Światowa Organizacja Zdrowia to przyjęła za słuszne ze swoimi ekspertami, że państwa powinny brać za to odpowiedzialność, żeby nie dopuścić do spekulacji między innymi na wolnym rynku.
No ale podobno są państwa.
Ale nikt nie chce spekulować, leżą szczepionki, panie rzeczniku. Norwegia chce sprzedawać, Niemcy chcą sprzedawać szczepionki, bo nikt ich tam nie chce używać, więc
No to kupmy te szczepionki, dlatego żeby...
No ale jak je kupić, jak one są niesprawdzone raz, a dwa, nawet jeśli je kupimy, to nadal nie będzie, nie będą brały odpowiedzialności.
Nie wiem, pan, wiadomości panów są po pierwsze fałszywe, po drugie są nieodpowiedzialne, że je rozpowszechniacie przy tak, tak oglądalnym programie.
Dobrze. Powtarzamy za premierem, powtarzamy za premierem, to premier też mówi o tym właśnie,
premier polskiego rządu.
Mam nadzieję, że premier nie wie, co mówi, bo się myli.
polskiego rządu. Panie, panie rzeczniku, my pana chcieliśmy zapytać, czy pan zna panią Agatę, Agatę Tyszkiewicz?
A pani Agata Tyszkiewicz jest jednym z doradców zespołu komunikacji społecznej u mnie i dzisiaj przyszła wyjaśniać, że kiedyś gdzieś pracowała dla koncernów farmaceutycznych. Powiedziałem, że mnie to w ogóle nie interesuje, dlatego że pani Agata Tyszkiewicz nie jest osobą, z którą na ten temat rozmawiałem czy rozmawiam.
A dlaczego dzisiaj składała panu wyjaśnienia?
Dlatego, że były telefony w tej sprawie i były telefony w tej sprawie również do moich pracowników.
A y, uważa pan, bo na stronach y, firmy, bo pani y, Tyszkiewicz pracuje dla firmy,
Proszę panów, panowie chcą zakwestionować...
jest napisane, że ta firma obsługuje przynajmniej z dwa koncerny, które produkują szczepionki
Wciąż albo obsługiwała.
przeciwko grypie świńskiej.
Przedtem atakowano któregoś z moich doradców, który też podobno kiedyś pracował dla firm farmaceutycznych. Ja nie sprawdzam, kto, kiedy, gdzie, dla kogo pracował.
Ale rozmawiał pan z panią Tyszkiewicz o sprawie świńskiej grypy? Konsultował się pan z nią?
Nie, oczywiście, że nie. Pani Agata Tyszkiewicz dzisiaj przyszła i powiedziała, że uważa za stosowne mnie wytłumaczyć, że kiedyś pracowała, czy nie pracowała. Powiedziałem, że mnie to nie obchodzi.
Trochę późno, prawda? No przecież powinna to zrobić chyba, kiedy wiedziała, że pan ma zamiar złożyć ten wniosek o...
Nie, bo tu nie ma żadnego związku. Tu nie ma żadnego...
Dobrze, mamy materiał na temat pani Agaty Tyszkiewicz. Możemy?
W sprawie szczepionek przeciw wirusowi A H jeden N jeden Janusz Kochanowski jest bardzo aktywny.
Zamierzam doprowadzić do kupna przez rząd polski szczepionek dla osób podwyższonego ryzyka. Tak dalej być nie może. Ludzie umierają, grypa się rozprzestrzenia.
Kto konkretnie doradza w tej sprawie Januszowi Kochanowskiemu, nie wiadomo. Ale co ciekawe, wśród jego doradców jest Agata Tyszkiewicz, szefowa Roland Communications, firmy działającej w branży P R. Firma wśród swoich klientów wymienia największe firmy farmaceutyczne, między innymi dwóch producentów szczepionek przeciw A H jeden N jeden. Informacji na temat współpracy szefowej firmy P R i Janusza Kochanowskiego nie można znaleźć na stronie internetowej Rzecznika Praw Obywatelskich.
Witamy w Biurze Rzecznika Praw Obywatelskich.
Sekretariat, proszę.
Szukam dokładnie doradcy pana rzecznika do spraw komunikacji medialnej i koordynacji programów społecznych. Szef mówił, żeby próbować się też skontaktować z panią Agatą Tyszkiewicz.
Nie pracuję tutaj w biurze. Pracuję poza biurem. Ale może ja podam numer telefonu komórkowego.
Zatrudniona jakąś inną umowę. Nie jest to jakby pracownikiem etatowym, tak?
Mhm.
Bo chciałabym przesłać też materiały. To rozumiem, że nie można wysłać tutaj na biuro pana rzecznika.
Można. Można te materiały, jeżeli będą y, potrzebne dla pani Agaty Tyszkiewicz, pani Agata to po prostu odbierze.
Jak panowie w ogóle mogą takie metody stosować, żeby rzucać cień na mnie, że ja może jest...
Nie, my pytamy, panie rzeczniku, nie, no skąd?
No więc metoda jest bardzo...
Mamy prawo zapytać, prawda?
Macie ciężko zapytać. Ja w tej chwili mam prawo powiedzieć, że metoda jest bardzo, bardzo nieładna. Jeśli chodzi o panią Agatę Tyszkiewicz, jest, bierze udział w moim zespole komunikacji społecznej raz na tydzień w zebraniach, które temu jest poświęcone. Oczywiście z nią nie rozmawiam na tematy merytoryczne, bo to nie należy do jej obowiązków. To są zupełnie inni specjaliści, z którymi rozmawiam na tematy grypy i, i środków medycznych.
A z kim pan konsultuje na przykład takie swoje wystąpienia?
Panowie nie doceniają jakości fachowej pracy mojego zespołu. Po pierwsze, ale, ale, proszę, ale przepraszam bardzo, panowie nawet nie zdają sobie, jak my pracujemy, gdybyście zadali sobie trud przejrzenia dokumentacji.
Nie, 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 panie rzeczniku, nie podważamy fachowości pańskiego zespołu. Ale pytamy pana, panie doktorze.
Ale ja, ale ja, a ja odpowiadam. Nawet sobie nie zdajecie sprawy. Yy, pracujemy.
Dlatego pana pytamy.
Yy, moim bezpośrednim doradcą w sprawie grypy jest profesor medycyny. A to jest, gdy panowie spojrzeli na to, to jest wybór korespondencji z ministrem zdrowia, który to korespondencja nie jest korespondencją pieniaczą, tylko jest korespondencją wysokofachową, między innymi na tematy grypy, o, na której pisaliśmy do ministra zdrowia od czwartego maja tego roku wielokrotnie.
Panie rzeczniku, ale między innymi Jan Rokita, jak pamiętam jego wypowiedzi prasowe, yy, mówił, że to, co pan zrobił w sprawie Ewy Kopacz, to nie jest tylko czysto merytoryczna sprawa, ale też sprawa wizerunkowa, polityczna wręcz, jak on się wyrażał. A więc w jakiś sposób, rozumiem, pani Agata Tyszkiewicz, która dba o pana wizerunek medialny, bierze w tym udział. No bo z jakiegoś powodu pan taką, taki krok zrobił, prawda? No bardzo medialny krok, zawiadomienie prokuratury, poproszenie, żeby zainteresowała się tą sprawą, jak pan mówi. No to jest medialne jak najbardziej. I,
Każdy krok jest krokiem medialnym, bo żyje...
i tylko skończę.
Tak.
I jakiś wpływ na to i rozmowy na ten temat z panią Tyszkiewicz, czy też z jej firmą, prawda, pan prowadził chyba.
Nie.
Zupełnie?
Nie, zupełnie nie.
No to chyba niepotrzebnie pan jej płaci pieniądze. Jeśli pan płaci oczywiście, bo może robi to z sympatii do pana.
Jeżeli, proszę pana, panowie, gdy przeczytali moje żądanie do prokuratora, to jest, to jest merytoryczne i w tym zakresie kompetencje pani Agaty Tyszkiewicz nie mają nic do rzeczy. No jest czysto
Ale czy wizerunkowo doradzała panu, żeby pan poczynił taki krok? O, mam to.
kwestia wizerunku, ale może nie przeczytane. Kwestia wizerunku jest kwestią wtórną. Oczywiście, że nie przeczytane, bo pan by wiedział, o czym tam jest mowa.
A dlaczego pan twierdzi, że nie wiem, o czym jest tam mowa?
Bo wtedy by nie zajmował się pan wizerunkiem. Wizerunek jest rzeczą wtórną lub trzecią.
Nie, panie, panie, panie rzeczniku, ja powiem szczerze.
Przy takich wypowiedziach, ale dlaczego, dlaczego e, rozmawiamy też o wizerunku, pan używał bardzo mocnych słów. Ja wrócę do tych nieprzespanych nocy, e, do tego, że jest pan zrozpaczony. Stworzył pan takie e, dodatkowo jeszcze atmosferę grozy. Tutaj Rzecznik Praw Obywatelskich nie śpi po nocach, rozpacz- zrozpaczony, bo dzieje się coś bardzo, bardzo, bardzo niedobrego. To jest kwestia wizerunkowa.
siedemdziesiąt, siedemdziesiąt trzy osoby zmarły i będą umierały następne i moje państwo nie jest przygotowane do No dziękuję, że pan się z tym zgadza.
To jest, to, to jest tragedia.
Za każdą, za każdą z tych śmierci jest prawdziwa tragedia.
Śmierć każdego człowieka jest tragedią.
Umierają małe dzieci, umarła kobieta, która osierociła troje dzieci, na litość boską. I mój rząd, rząd mojego kraju nic nie robi, jest nieprzygotowany. Więcej, nie wykonuje postanowień Komisji Europejskiej, nie wykonuje postanowień Rady Unii Europejskiej, nie wykonuje postanowień Światowej Organizacji Zdrowia, które to wszystkie organizacje są dla mnie najwyższym autorytetem w tej mierze.
Ale państwa, które je wykonują, dzisiaj wycofują się z tych decyzji i próbują się pozbyć no, w końcu szczepionek, które zakupiono jak osiemdziesiąt milionów, dwadzieścia milionów.
I próbują sprzedać niepotrzebne szczepionki.
To są olbrzymie sumy, które trzeba było wydać. Euro.
Tamte państwa wykazały troskę, może nadmierną, ale nasze nie wykazało żadnej troski. O ile pamiętam z tych cyfr, które wiem, Niemcy zakupiły sześć milionów, a myśmy nie zakupili nawet dla grupy wysokiego
Ale panie rzeczniku, tylko
Ale, ale tam, tam
ryzyka.
jeszcze wracając do sprawy, do sprawy pani dorad, pana doradcy.
umierają ludzie też. Są szczepionki, umierają ludzie.
Nie jest to konflikt interesów, jeśli się doradza jednocześnie firmie farmaceutycznej, która produkuje szczepionki, i Rzecznikowi Praw Obywatelskich, który występuje, doradzało się, i który występuje do rządu polskiego z tak ostrymi sformułowaniami, namawiającymi ten rząd do tego, żeby kupił te szczepionki.
Doradzało się.
W moim biurze pracuje trzysta pięćdziesiąt osób. Ktoś gdzieś zawsze pracował. O ile wiem, pani Agata Tyszkiewicz, o ile słuchałem, bo tego nie słuchałem dzisiaj, bo naprawdę siedziałem na zupełnie innym zebraniu, pracowała, a nie pracuje. Jeżeli ktoś, to ja mam sprawdzać kogoś, gdzie kto pracował i go nie dopuścić do współpracy ze sobą. Yy, dlatego się zainteresowałem współpracą z panią yy, Beatą Tyszkiewicz, bo pracowała charytatywnie z instytucjami dla osób niepełnosprawnych, gdzie ja rozwijałem swój program i poprosiłem ją o pomoc. Jest u mnie na pracach zleconych jako doradca do spraw Wydziału Komunikacji Społecznej. Kwestia wizerunku, być może panowie mają swoje zawodowe takie spojrzenie, żeby nie powiedzieć skrzywienie. Kwestia wizerunku jest dla mnie kwestią wtórną.
Dziękujemy bardzo za rozmowę.
Ale nieźle się panu udaje z tym wizerunkiem. Pogratulować, panie rzeczniku.
Intencje panów są reprezentowane w tym programie, są nieładne. I jest to tak zwana argumentacja ad personam, której nie stosuje się w merytorycznej dyskusji. To jest to, co ja mam do powiedzenia moim dwóm ulubionym skądinąd dziennikarzom.
Dziękujemy bardzo jeszcze raz za rozmowę.
Bardzo proszę, cieszę się, że mogłem to panu powiedzieć.
Dzisiaj to wszystko. To był ostatni nasz program w tym roku. Życzymy spokojnych, zdrowych świąt.
I szczęśliwego nowego roku.
Do O właśnie, czwartego stycznia.
Wracamy czwartego stycznia.
Do zobaczenia.